Dojechaliśmy do Wisconsin, lokacja Milwaukee, Copart. Będziemy patrzeć, słuchajcie, na auto, które chcemy dzisiaj licytować. Jest to 150 km od Chicago, jakieś półtora godzinki jazdy. Mam nadzieję, że było warto. Pokażę Wam, co udało nam się znaleźć. Zapraszam. Dojechaliśmy na miejsce. Dzisiejszym naszym pacjentem jest Ford Mustang z 17 roku GT w wersji Performance. Klient był bardzo ciekawy, jakie są uszkodzenia tak naprawdę, także zajechaliśmy, oglądaliśmy, widzimy, pewnie będziemy licytować. Jak już jesteśmy na placu, przejdźmy się, zobaczmy, co tam takiego ciekawego jest w Milwaukee, Wisconsin. E350 4MATIC, Mercedes, 11 rok, 54 tysiące mil. Uderzony w tył. Przejdźmy dalej. Ford Mustang, lata 70. W kabriolecie. Ktoś niestety zaliczył drzewo i to centralnie. Tak to wygląda. Audi Q7. 106 tysięcy mil albo 160 tysięcy mil. 100, 106. 2011 rok. Dodge Sprinter. Sprintery były sprzedawane do 2008 roku również pod znaczkiem Dodge'a. Różnica w nich była tylko taka, że znaczki były inne. Jeżeli chciałeś znaczki Mercedesa na samochodzie, trzeba było dopłacić 800 dolarów. Infiniti. Honda Accord. Widać świeży samochodzik. 2018, 13 tysięcy mil przebiegu. Strzelona poduszka kierowcy. Dashboard do wymiany i do tego kurtyny. Słuchajcie, chciałem wam pokazać taki przypadek, dlaczego trzeba uważać na kupywanie samochodu takiego jak właśnie ten tutaj. Jest to BMW M5 2014 roku. Popatrzcie sobie, jak wygląda z zewnątrz.
Jeżeli chodzi o uszkodzenia, brakuje koła. Koło leży oczywiście na siedzeniu, no bo jak żeby inaczej. No ale to jest nieistotne. Wszyscy wiemy, że ten samochód ma problem z silnikiem. Zobaczcie sami, jak to wygląda. Odstaje, niby Bang & Olufsen, ale jak wyciągniemy, to już ten Bang Olufsen nie jest taki wcale oczywisty. No. Tak samo podniosłem do góry tutaj. Tu akurat głośnik jeszcze istnieje. Popatrzcie, jak całe auto jest takie porozbierane. I to też jest mało istotne. Wszystkie te części, które tam jeszcze pozostawały, to pozostawały. Ale zobaczcie, podkręcane są tutaj takie komputery, wszystkie różne rzeczy. Przejdźmy może do silnika. Tu jest najciekawsza rzecz. Popatrzcie sami. Brakuje dolotu, brakuje korka paliwa. Tu z tej strony też dolotu brakuje. Teraz tak, wszystkie takie drobne rzeczy są podkręcane. Brakuje komputerów z jednej, z drugiej strony. Tutaj tak samo. Tutaj tak samo. Te wszystkie podciśnieniowe wężyki, zobaczcie, to nic nie jest podpięte. Jeżeli nie jest podpięte, mogę śmiało powiedzieć, że ten silnik jest po prostu wymieniony w tym samochodzie. To jest bardzo nagminna rzecz, jeżeli chodzi o bmw M5 z serii F10. Silniki padały, bardzo fajny motor, niemniej jednak delikatny na olej, trzeba go dosyć często zmieniać. Panewki, te sprawy. Ten kto wie, to on wie, o co tutaj chodzi. Przejdźmy może dalej. Ten to jest totalna mina. W Stanach mówi się, że to jest lemon, czyli cytryna. No cóż, średnio miło. Na placu dzisiaj mamy parę samochodzików do oglądnięcia. Zobaczymy, co tutaj takiego jest. Jesteśmy w drugim stanie. Jest to około 150 km od Chicago. Może coś tutaj wpadnie mi jeszcze w oko. Będę włączał kamerę, będziemy nagrywać. Będziecie mogli sobie sami ocenić. Bardzo dużo sprzętu jest takiego typu Chevrolet. Jeżeli chodzi o Chicago, w Chicago mamy multikulturową społeczność i tam są samochody zróżnicowane. Jeżeli chodzi o Wisconsin, tutaj będzie bardzo przeważać będą przeważać Japończyki i auta amerykańskie. Sami widzicie, że dużo jest tutaj Toyoty, Mazdy, Mazda, Nissan, Ford. Dużo takich aut jest po prostu użytkowych, zwykłych. Amerykanie niektórzy nie lubią Audi, BMW i tak dalej.
Tu dość stare auto, Toyota Land Cruiser, niemniej jednak bardzo mocny samochód. Mazda. Tą Mazdę na pewno można by jeszcze uratować. Widać, uszkodzenia nie są wielkie. Koło nie dotknęło progu, to jest super sprawa. 2016 rok, copart.com, numerek wpisujemy, wszystko wyskoczy. 105 tysięcy mil, no nie polecam do transportu, do importu auta użytkowego, który ma już 105 tysięcy mil. Chodzi o to, żeby auto było niezawodne. Zobaczmy dalej, co tutaj takiego jest. Co tu mamy za przypadek? 2019 rok, Toyota Camry. To, czego nie widać zawsze na aukcjach, to są, słuchajcie, to jest sposób, w jakim są ładowane części do samochodu. Audi A4 w S-Line, bardzo ładne koła. 2015 rok, 30 tysięcy mil przebiegu. Zobaczcie sobie, jak to dostało. Z prawej strony popchnęło podłużnicę, przepchało cały przód. Masę roboty. O tyle, o ile części do Audi są w Polsce tanie. Mamy tutaj jeszcze, słuchajcie, masę tych samochodów, ale tak patrząc na to wszystko, nawet nie ma co chodzić, z tego względu, że to są same Chevrolety i takie auta zwykłe, użytkowe. Popatrzmy może jeszcze na motory i będziemy się zbierać z powrotem. BMW K1600, trzykołowiec, bardzo fajna sprawa. Tutaj też jest trzykołowiec, niemniej jednak dużo z niego nie zostało. W sensie takim, że jest porozbierany. Harley V-Rod, 2005 rok. Stoją, słuchajcie, na tym żwirze, zaraz auto zaraz spadnie na ziemię. Taki będzie finał tego. Nie jest jakiś uszkodzony. To jest następny Harley. Tu mamy następnego. Tu mamy szlifierkę. Suzukę. Miałem parę tych motocykli. Następna Honda CBR, tym razem Ducati. Sprytne te motory są. Niemniej jednak tu potrzeba trochę części już. Victory, CBR, Harley Davidson, Ducati. Słuchajcie, to wyboru do koloru ten Ducati akurat wygląda na cały.
959. Mam do nich sentyment, nie wiem dlaczego, ale bardzo mi się podobają. Mamy również parę motorówek i do tego snowmobile. W Polsce też śnieg nie pada, nie oszukujmy się, nie ma co tego kupywać, jeżeli nie ma gdzie pojeździć. Tam jestem osobiście z Mazur, tam jest najwięcej jako tako śniegu, w tym roku też tego śniegu nie było. Jakieś kłady, nie za bardzo, sztuka jedna. Ale te sprzęty są ciekawe, konkretne, widać. Yamaha 800, tu Polaris, zawieszenie Foxa. No ten sprzęt jest konkretny. 1490 cc. Przyczepy. Różności można tu znaleźć, słuchajcie, na Coparcie. Co się chce. Forklift. Popatrzmy na forklifty. Nissan. 2014 rok. Tutaj też Nissan. Can-Am Outlander, 1000 pojemności, bardzo duży kład. Bardzo fajna sprawa. Zabawka dla dużych chłopców. Wyciągarka. Numerek aukcji. 2017 Can-Am Outlander, 1000 pojemności, numer aukcji. Następny tysiączek Polaris tym razem. 900 następna jest tutaj, tutaj następny Polaris. Zawieszenie mają konkretne, słuchajcie, jak patrzy się na te zawieszenie, to w samochodach czasami nie ma tych zawieszeń takich jak tutaj Fox. Z tyłu tak samo. Na tym jest coś innego. Nie są jakieś takie zniszczone, uderzone. Tutaj też Foxy, zobaczcie, jak to wszystko wygląda super. Sea-Doo. Sea-Doo GTI.
Jak Volkswagen.
12 rok. Leży sobie, czeka na przyszłego właściciela. Ten pływa w wodzie, ale to akurat nie ma problemu. One lubią wodę.
Tu mamy małego powerboata Sea Ray. Silnik jetowy, tak jak w jetskach. Bardzo sprytny i może pływać po wodzie, gdzie ma bardzo niskie zanurzenie. Pług. No, jest tutaj trochę takich różnych zabawek. No nic, lecimy z powrotem do Chicago. Zapraszam do oglądania. Zapraszam do subskrybowania. Dajcie lajka albo dajcie negatywa. Dajcie cokolwiek. Trzymajcie się, cześć. Tutaj auta są myte, przygotowywane, robione zdjęcia, a później wędrują tam na plac. Jesteś nasz.